Witajcie, moje kochane. Kolejna praktyka księżycowa, na którą zapraszam Was bardzo serdecznie. Tym razem pełnia księżyca. Pełnia księżyca w niedzielę 5 lipca. <laughs> Dopełnienie o godzinie 6:44 o poranku. Zapraszam do wspólnego ćwiczenia. Będziesz mogła zrobić tą praktykę o tej godzinie, kiedy jest dopełnienie, lub dowolnej innej tego dnia, kiedy jest pełnia. A także możesz ją robić dowolnego dnia, też będzie świetnie działać, ale wiadomo, że w tym momencie, kiedy pełnia jest, to zadziała najlepiej. Zapraszam. Pozycja wyjściowa świata górnego, stopy na szerokość bioder, równolegle do siebie, duże palce troszkę do środka, lekko ugięte kolana. Nadgarstki na nadnercza, łokcie maksymalnie do przodu, broda do góry, patrzymy przed siebie w dal. Dłonie są luźno skierowane na dół. I teraz ćwiczenie pierwsze ze świata górnego dzisiaj to świat górny, krąg dziewiąty. Granice. Czuję wewnętrzną stabilność i równowagę. Z łatwością rozpoznaję, które myśli i uczucia należą do mnie. Potrafię ze spokojem i stanowczością dbać o granice swoje i innych osób. Pozycja wyjściowa i ćwiczenie polega na tym, że robimy skłon, broda ciągnie przed siebie, patrzymy przed siebie, kolana ciągle lekko ugięte i z wdechem wspinamy się na palce, podnosząc pupę do góry, biodra do góry. Z wdechem góra, z wydechem opad na całe stopy, podniesienie do góry, biodra maksymalnie do przodu, wdech i wydech. I jeszcze skłon. I pupa do góry. Podniesienie biodra do przodu. Jeszcze dwa razy. Skłon, pupa do góry, wspięcie na palce, opad, góra, biodra do przodu. I skłon.
Góra. Biodra do przodu, wdech i wydech. Przechodzimy do świata średniego, na kolana, w klęku, kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej. Nadgarstki zostają na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy przed siebie. Świat średni, krąg szósty, relacje. Bez trudu i z radością nawiązuję i utrzymuję relacje z ludźmi. Wierzę w siebie, promienieję optymizmem i przyjaznym nastawieniem. W tym ćwiczeniu łączymy ze sobą z tyłu stopy, ciągniemy jedną rękę, ściągając łopatkę, masując pachę, pod biustem, po mostku, na kark. Skręt w stronę uniesionej ręki i taki skłon trochę do boku, trochę do tyłu, żeby spojrzeć pod łokciem w niebo, otworzyć klatkę piersiową i oddychać. Góra, odkręcenie, wraca ręka tą samą drogą, na nadnercza rozstawiamy nogi. Wdech i wydech. I jeszcze łączymy stopy. Druga ręka, ściągamy łopatkę, masujemy pachę pod biustem, po mostku, na kark. Skręt i skłon taki trochę do tyłu, trochę do boku, żeby pod łokciem spojrzeć w niebo, otworzyć klatkę piersiową. Góra, odkręcenie, wraca ręka, rozstawiamy stopy. Wdech i wydech. I jeszcze stopy, ręka, skręt, skłon. Góra, odkręcenie, powrót ręki, rozstawienie stóp. I stopy, ręka, skręt, skłon. Góra, odkręcenie, powrót ręki, rozstawienie stóp. I jeszcze stopy, ręka, skręt, skłon.
Powrót. Rozstawienie stóp i stopy. I ręka. Skręt, skłon, góra. Rozstawienie stóp. Wdech i wydech. I będziemy przechodzić do świata dolnego. Przejście ze świata średniego do świata dolnego. Ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy. Do pączka kwiatowego nad głową. Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą. I schodzimy do opadu. Opad taki, żeby środek ciężkości przenieść do przodu. Robimy siodełko w lędźwiach, lędźwia puszczamy zupełnie wolno, luźny brzuch, broda do góry, nie opiera się na dłoniach, patrzymy przed siebie. Świat dolny, krąg piąty, narodziny. Jestem wdzięczna za wspaniałe zdrowie, witalność i pełnię sił, dzięki którym jestem zdolna dawać życie, obdarowywać miłością i chronić. Dajemy tak, jedną rękę. Może ja przodem pokażę jednak. Jedną rękę po mostku, pod biustem, pod pachą, na plecy, na nadnercza. Drugą nogą prostą do boku, kąt prosty między stopą a nogą, cała stopa na podłodze, na ziemi, jeśli się da. Powrót nogi i tą samą drogą masując ciało, powrót ręki. Wyrównanie pozycji wyjściowej, wdech i wydech. I druga strona. Ręka po mostku, pod piersią, pod pachą, na plecy. Druga noga prosta do boku. Oddychaj, wytrzymaj chwilę. I powrót nogi. I powrót ręki tą samą drogą. Ręka masuje ciało. Ręka, noga. Powrót nogi. Powrót ręki. Ręka, noga.
Powrót nogi, powrót ręki. Ręka i noga. Powrót nogi, powrót ręki, ręka i noga. Powrót. Wyrównaj pozycję wyjściową. Wdech i wydech. Przejdź na chwilkę do pozycji dziecka, łagodząc to wygięcie w lędźwiach. Połóż czoło na ziemi, ramiona wzdłuż ciała i zrób 3 głębokie wdechy i wydechy z kierowaniem oddechu i uwagi w lędźwia. Powolutku zaokrąglamy plecy. Podnosimy się do pozycji skały, do siadu klęcznego i idziemy znowu do góry, do świata górnego. Pozycja wyjściowa świata górnego, stopy na szerokość bioder, duże palce trochę do środka, kolana lekko ugięte. Nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Świat górny, krąg ósmy, wsparcie. Otrzymuję wsparcie i pomoc, której potrzebuję. Dokonuję prawidłowych wyborów, mam jasność co do podjętych decyzji. Wszystkie trudne sprawy przebiegają łagodnie i po mojej myśli. Z pozycji wyjściowej stajemy na jednej nodze, drugą nogę kładziemy kostkę nad kolanem, stopa flex, kolano odwiedzone, noga odwiedziona w biodrze i robimy z wdechem skręt w stronę podniesionej nogi, z wydechem powrót, broda do góry, patrzymy przed siebie, odstawiamy nogę, biodra do przodu, wdech i wydech. I druga kostka nad kolano, stopa flex, z wdechem skręt, z wydechem powrót, odstawienie biodra do przodu. I noga. Skręt.
I druga. Jeszcze. Ostatni raz. I przejście do świata średniego. Kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej. Nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Świat średni, krąg trzeci. Atrakcyjność. Przebywanie ze mną jest dla innych atrakcyjne i przyjemne, a moje relacje z innymi ludźmi są harmonijne i pełne zaufania. Jestem czarująca i podobam się innym. Piękna afirmacja, ćwiczenie trudne, ale już robimy, damy radę. Głowa w bok. Powiedzmy w prawo. Skłon do ziemi, kładąc policzek na ziemi. Rozłożenie rąk, tak żeby grzbiety dłoni były na ziemi. Przesunięcie do przodu, tak żeby się położyć na klatce piersiowej, a głowa żeby była ruchoma, ale leży na policzku. I teraz jeśli głowa jest w prawą stronę, to lewa noga do boku prosta. Kąt prosty między nogą a stopą, cała stopa na podłodze, na ziemi. Wytrzymujemy, oddychamy. Powrót nogi, powrót do skłonu, ręce na plecy i góra. Wdech i wydech. I druga strona, głowa w lewo. Skłon, policzek do ziemi. Rozłożenie rąk, grzbiety dłoni do ziemi. I teraz można poprzez podparcie. Jeśli komuś tak wygodniej, przesunięcie na klatkę piersiową. I jeśli głowa w lewo, to noga prawa do boku.
Powrót nogi. Przez podparcie można przejść do skłonu. Ręce na plecy i góra. I jeszcze głowa na bok. Skłon. Ręce. Przejście na klatkę piersiową. Noga. Powrót nogi. Przejście do skłonu. Ręce na plecy i góra. I druga strona. Głowa w lewo. Skłon. Ręce. Loluś, posuń się. Przejście na klatkę piersiową. I noga. Prawa do boku. Wraca noga. My wracamy do skłonu. Ręce na plecy i góra. Wdech i wydech. I jeszcze raz na jedną i na drugą stronę. Głowa w prawo. Skłon. Ręce. Klatka piersiowa. Noga. Powrót nogi. Powrót do skłonu. Ręce na nadnercza i góra. I ostatni raz. Głowa w lewo. Skłon. Ręce. Przejście na klatkę piersiową. Noga. Powrót. I góra. Wdech i wydech. Teraz przechodzimy do świata dolnego. Ze świata średniego. Ściągamy łopatki, masujemy pachy, piersi zagarniamy po mostku, po szyi, po twarzy. Masujemy się do pączka kwiatowego nad głową. Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą i schodzimy do opadu, gdzie środek ciężkości kierujemy do przodu, broda do góry, nie opiera się na rękach, patrzymy przed siebie, luz w lędźwiach, luz w brzuchu. Świat dolny, krąg szósty. Ochrona.
Ochraniam życie członków swojej rodziny i swoje własne. Posiadam moc zapewnienia sobie i moim bliskim opieki, bezpieczeństwa i obfitości. Z tej pozycji kładziemy ręce, obracamy tak, żeby zrobić pączek prowizoryczny i pupa zostaje w tym samym miejscu, a my tylko schodzimy na klatkę piersiową. Oparciem ma być klatka piersiowa na ziemi. Głowa jest ruchoma, ale opieramy ją na brodzie. Zostań w tej pozycji, medytuj, oddychaj i przejdź do pozycji wyjściowej świata dolnego. Wyrównaj pozycję z wychyleniem do przodu, broda do góry, wdech i wydech. I jeszcze raz ręce, pączek, zejście klatką piersiową na ziemię. Oprzyj brodę i medytuj, kontempluj. Oddychaj swobodnie. Ta pozycja powinna być wygodna i jest bardzo uziemiająca. Jeśli masz możliwość ćwiczenia na trawie czy gdzieś na ziemi, to poczujesz, jak energia ziemi płynie do Twojego ciała. Niesamowite. I przejście do pozycji wyjściowej. Znów wyrównanie. I jeszcze raz ze mną ostatni ręce, pączek, zejście na klatkę piersiową. I znów wejście do pozycji wyjściowej, wyrównanie jej. I przejdź na 3 oddechy do pozycji dziecka, kierując oddech i uwagę w lędźwia.
Coś się wykombinuje.
I powolutku zaokrąglij plecy i podnieś się, głowa na samym końcu, do siadu klęcznego, do pozycji skały. Ostatnie ćwiczenie z tego zestawu to świat górny, krąg trzeci. To jest ćwiczenie główne na dzisiaj. Główne na tą pełnię przepiękną, niedzielną. <laughs> Świat górny, krąg trzeci, wiedza. Wiedza, którą zdobywam, jest mi potrzebna i służy mojemu rozwojowi. Wszelka informacja, która jest mi niezbędna, trafia do mnie z łatwością w przypływie natchnienia i radości. Pozycja wyjściowa świata górnego, stopy na szerokość bioder, palce duże troszkę do środka, kolana lekko ugięte. Nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry i patrzymy w dal. W tej pozycji stajemy na jednej nodze, kolana ze sobą sklejamy na tej samej wysokości. Zwróć uwagę, żeby nie było, że jedno kolano jest do przodu albo do tyłu. One mają być na tej samej wysokości, stopa flex. I w tej pozycji, patrząc przed siebie, broda do góry, z wdechem wspinamy się na palce, ale noga, na której stoimy, jest cały czas troszkę ugięta. Z wydechem opadamy na całą stopę. A podnosząc pupę do góry oczywiście. I odstawienie nogi, biodra do przodu, wdech i wydech. I jedna noga, kolana razem, stopa flex. Pupa do góry z wdechem i wspięciem na palce. Z wydechem opad. Odstawienie nogi, biodra do przodu, wdech i wydech. I jeszcze noga. Góra. Odstawienie biodra do przodu, wdech i wydech. I noga. Kolana razem, stopa flex. Pupa do góry z wdechem. Odstawienie biodra do przodu. I noga. I pupa. Odstawienie. I noga. I góra. Odstawienie. Zrób głęboki wdech i wydech na zakończenie praktyki. <clears throat> I dziękuję Ci bardzo za tą księżycową praktykę. I do zobaczenia na następnej, tym razem na nów.